Jak myślisz, zdążymy w miesiąc zrobić pod klucz to mieszkanie? Na końcu mały konkurs. Tutaj ciekawa historia, bo temat ogarnięty z pomocą naszego inwestora, który miał oko na tę ofertę od jakiegoś czasu, a jak sprzedającego zaczęło cisnąć ze sprzedażą, to wtedy wkroczył. Jak widać, popularne kupowanie i sprzedawanie na cesji jednak nie działa, jak rynek nie rośnie. A, no i nie zdążyłem, jak widzicie, nagrać nic przed ekipą, bo weszli w zasadzie z marszu. Mieszkanie bez wad. osiemdziesiąt dwa i pół metra przy Koźminie i Sante przy ulicy Jagiellońskiej w Warszawie. Układ rewelacja. Trzy sypialnie, w tym jedna z oddzielną łazienką, salon z aneksem i dużym balkonem oraz widokiem na plac zabaw. Z perspektywy rodzica dwóch urwisów naprawdę doceniłbym, gdybym tu mieszkał. Do tego mała garderoba przy wejściu i pierwsze piętro. No dobra, muszę wam się do czegoś przyznać, no jest mała wada, a mianowicie miejsce parkingowe na platformie. Obstawiajcie w komentarzach, jakich dokonamy tu zmian, jaki będzie styl wykończenia i ile nas to wszystko będzie kosztowało pieniążków. A osoba, która najtrafniej wytypuje, będzie mogła nam sprzedać swoje mieszkanie za dziesięć procent poniżej wartości rynkowej. Dobra, żartuję. Będzie mogła zdzwonić się ze mną na półgodzinną konsultację. Obserwuj!